Cześć, z tej strony Dawid i Luna. Popatrz się, tam, tam jest kamera. Tam. O! Cześć, z tej strony Dawid. Luna, jak widać, wstydzi się przed kamerą, ale dzielnie wspiera nas tutaj z backstage'u. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak dobrze wykorzystać swój czas. Zarówno w kontekście wakacji i urlopu, ale również w kontekście, gdybyś się zastanawiał, jak na przykład dobrze spędzić weekend, jak dobrze spędzić wieczory, czy jak dobrze spędzić, wykorzystać czas, który masz tutaj dany na świecie. Zasady, które ci pokażę, są uniwersalne, a ty wybierasz sobie zakres czasu, do którego chcesz ich użyć. No bo być może zastanawiasz się teraz, w jaki sposób efektywnie wykorzystać czas. Być może masz wakacje i zastanawiasz się, co te wakacje zrobić, żeby nie mieć potem poczucia, że zmarnowałeś swój czas. Albo że przyszedł weekend, jest ładna pogoda, a ty jednak cały ten czas spędziłeś przed telewizją, nawet gdy wcześniej miałeś ambitne plany, żeby wyjechać na rower, zrobić grilla, uprawiać jogę w ogrodzie, pobiegać z psem w parku, poczytać książkę na ławce. Albo masz urlop i albo spędzasz go w domu, albo dokądś wyjeżdżasz i właściwie nie wiesz, co do końca będziesz robił, ale chciałbyś móc powiedzieć za rok, za dwa, za pięć, że te wakacje były jednymi z twoich najlepszych, że ten czas wykorzystałeś na maksa. Więc dzisiaj porozmawiamy o tym, jak nie zmarnować tego czasu, jak wykorzystać go w stu procentach i jak być z siebie zadowolonym. A więc przechodźmy do konkretów. Pierwsza zasada, zaplanuj z góry, co takiego zrobisz. Stwórz plan działania. Nie podchodź do urlopu, weekendu, wieczorów, wolnego czasu czy całego życia na zasadzie jakoś to będzie. Zobaczymy. Zastanów się znowu, jak w każdym odcinku, co jest dla ciebie ważne do zrealizowania i przynajmniej mniej więcej zaplanuj, w jaki sposób to zrobisz. Nie chodzi o to, żeby mieć zawsze wszystko zaplanowane i żeby w życiu nie było czasu na spontaniczność. To też jest ważne, to daje radość, to daje ekscytację. Ale jeżeli masz czasem poczucie, że życie tu między palcami ci przecieka, to to jest rada, co możesz z tym zrobić. Po prostu to zaplanuj, jak ma wyglądać twoje życie, twój dany czas, twój urlop, twój weekend. Zapisz to sobie gdzieś bardzo wyraźnie i konkretnie i zrób co możesz, żeby to zrealizować. Następnie podczas tworzenia takiego planu nadaj jakąś nazwę temu danemu okresowi. Możesz z góry określić, czego to będzie czas. Czy na przykład te wakacje, na które teraz się wybierasz, to będzie taki czas e, odpoczynku, łapania balansu, a może czas, w którym dbasz o swoje zdrowie, że to będzie taki czas zdrowia, a może czas, w którym stawiasz na relacje i to będzie czas relacji, wakacje relacji, wakacje ulepszania kontaktu ze swoimi dziećmi, może czas rozwoju, może czas odnajdywania siebie. Niektóre osoby, z którymi rozmawiam, stosują też taki sposób tworzenia tak zwanej intencji. Intencje pomagają nam ukierunkować siebie, swoje zachowania, myśli i emocje w konkretną stronę. Polecam Ci zadać sobie takie pytanie, z jaką intencją ja wchodzę w ten dany proces, z jaką intencją ja jadę na te wakacje, Z jaką intencją rozpoczynam ten weekend, rozpoczynam ten tydzień. I dla wielu osób jest to bardzo wartościowe podejście, bo można tak robić z każdym konkretnym dniem. Można sobie ustalić intencję dotyczącą konkretnego dnia, konkretnego tygodnia, miesiąca. Niektórzy mają tak, że rano sobie planują, z jaką intencją rozpoczynają dzień, że na przykład dzisiaj jest dzień radości i otwieram się na radość i będzie we mnie więcej uśmiechu, będę bardziej otwarty na nowych ludzi i będę chciał doświadczać tej radości, więc moją intencją jest radość tego dnia. Inni natomiast tworzą sobie intencje związane na przykład z całymi miesiącami i że każdy konkretny miesiąc jest miesiącem danej, powiedzmy, czynności czy intencji. To może być związane znowu jakimiś odczuciami typu radość, miłość, wdzięczność, ale też wykonywaniem konkretnych czynności. Na przykład maj będzie miesiącem, w którym najbardziej angażuję się w pielęgnację mojego ogrodu. Czerwiec będzie miesiącem relacji, więc umawiam się ze starymi znajomymi na kawę, na spotkanie, odnowić trochę kontakt. No i tutaj dochodzimy do kolejnego punktu, mianowicie, żeby określić konkretne zadania, konkretne czynności, które będziesz wykonywał. Czyli nie tylko, żeby sobie powiedzieć, ok, to teraz w te wakacje stawiam na rozwój, ale co to tak naprawdę znaczy, że stawiasz na rozwój w te wakacje? Jak będziesz realizował ten rozwój? Czy to będzie polegało na czytaniu książek rozwoju osobistego, czy wykonywaniu tych ćwiczeń, czy wyznaczaniu swoich celów, czy na przykład na weryfikowaniu swoich życiowych celów i sprawdzaniu, na ile się do nich przybliżasz. Co konkretnie będziesz robił? Ile tego będziesz robił? Czy codziennie? Czy raz w tygodniu? A po ile minut czy godzin? Takie skonkretyzowanie swojego celu pomoże ci ukierunkować się na to, żeby rzeczywiście to zrealizować, a nie żeby tylko sobie powiedzieć, a będę czytał książki, no i potem łatwo o tym zapominasz, bo teoretycznie kiedy już raz otworzyłeś na wakacjach książkę, to dla mózgu to jest trochę takie odhaczone. Przecież no czytaliśmy książkę na wakacjach, nie? No załatwione, po co więcej? A jeżeli sobie powiesz, czy zapiszesz najlepiej, codziennie po przebudzeniu przez piętnaście minut czytam książkę, to już jest inny cel do realizacji i zupełnie inna motywacja, prawda? A jeśli w ten weekend stawiasz na czas z rodziną, to co to konkretnie oznacza? Co zrobicie? Jak się będziecie zachowywać? Nad czym spędzicie wspólnie czas? I tutaj możecie nawet razem stworzyć taki plan, żeby to nie było tylko twoją intencją, twoim zamiarem, ale również żeby zaangażowała się w to właśnie cała rodzina. Wspólnie możecie stworzyć taki plan, co będziecie robić. Niech każdy wymieni kilka pomysłów, jakie przychodzą mu do głowy. Stwórzcie wspólny plan, wspólne zasady. Zobaczysz, jak to zaangażowanie może przełożyć się na zupełnie inną jakość waszej relacji. Widzisz, to wszystko, o czym dzisiaj mówimy, wiąże się z takim jednym tematem, a właściwie problemem. Bo ja ciebie tutaj zachęcam do tego, aby zaplanować wcześniej to, jak ma konkretny czas w twoim życiu, czy całe twoje życie się potoczyć. Oczywiście nie jesteśmy w stanie zaplanować wszystkiego, nie jesteśmy w stanie przewidzieć pewnych losowych czynników, ale to nie znaczy, że mamy być w kompletnie w życiu zdani na los i robić tylko to, co inni od nas chcą i w ogóle nie próbować iść w jakimś swoim własnym kierunku w życiu i kierować się swoimi własnymi zasadami. Mówimy o tym, żeby zaplanować sobie życie czy czas wcześniej. A widzisz, większość ludzi robi tak, że oni najpierw żyją, a później oceniają, czy to było dobre życie. Oni najpierw jadą na wakacje, okej, wykupują tam bilety, hotel i tak dalej, ale nie mają jakiegoś konkretnego celu czy planu i później po prostu oceniają, czy to były dobre wakacje. I wiesz co? Najczęściej nie powiedzą, że to były świetne, idealne, najlepsze wakacje. Wiesz dlaczego? Bo oni nie mieli żadnej miary, oni nie wiedzieli, co by się musiało wydarzyć, by to były dobre wakacje. To jest tak, jakbyś się zapisał na siłownię, ale nie wiesz, czy chcesz przytyć, czy schudnąć. Po prostu zaczynasz chodzić na siłownię, więc nigdy nie będziesz wiedział, czy ta siłownia przynosi ci efekty. Podobnie jest z życiem. Ludzie nie wiedzą, w jaki sposób chcą przeżyć życie, a później cały czas narzekają, coś im się nie podoba, albo na koniec życia mają wiele żalu do siebie. Większość ludzi w życiu kieruje się niestety podejściem reaktywnym, czyli coś im się najpierw wydarza i oni później na to reagują. Ludzie przechodzą na dietę, gdy już mają dwadzieścia kilogramów nadwagi i lekarz mówi, że no trzeba coś z tym zrobić. Ludzie w większości zaczynają oszczędzać pieniądze nie wtedy, kiedy jest dobrze, tylko wtedy, kiedy jest źle i trzeba zacisnąć pasa. Ludzie dbają o swoje zdrowie, kiedy zachorują. Oni reagują na sytuacje, które się wydarzają, które są efektem tego, że wcześniej nie dbali o te aspekty swojego życia, które powinni. Ja Cię zapraszam do podejścia proaktywnego, gdzie najpierw zastanawiamy się nad tym, co jest dla mnie ważne, jak ja chcę przeżyć życie, jak ja chcę przeżyć konkretny czas w moim życiu, do zastanawiania się, jak ja mogę zadbać o swoje zdrowie, żeby nie zachorować. Nie myśleć o tym, a będę się martwił, jak zachoruję, tylko co ja tu i teraz już mogę zrobić, żeby nie zachorować. Co ja mogę robić dzisiaj, by za pięć lat nie mieć dziesięć kilogramów więcej, których nie chcę mieć. Nie martwić się o pieniądze, gdy ich zabraknie, tylko co ja tu i teraz mogę zrobić, by za dziesięć lat być niezależną finansowo osobą. To nie polega na odebraniu sobie z życia kompletnej radości, przyjemności i spontaniczności, bo one również mogą być przez ciebie wprowadzone na zasadzie planu czy intencji. Możesz jechać na jakiś spontaniczny wyjazd, bo na przykład wiesz, że w swoim życiu chcesz robić wiele spontanicznych rzeczy i jeździć na spontaniczne wyjazdy. Ale dopóki tego nie wiesz, że spontaniczność i radość są ważnymi dla ciebie elementami życia, to nie będziesz tego realizował. Musisz wiedzieć, jakie czynniki sprawią, elementy muszą się wydarzyć, by był to dobrze czas spędzony przez ciebie. Byś mógł w ten sposób go odczuć, zinterpretować, ocenić. A dzięki temu przybliżać się do życia, w którym robisz więcej rzeczy, które lubisz, a mniej, których nie lubisz i które nie sprawiają ci frajdy. W ten sposób poznaje się siebie i w ten sposób tworzy się swoje życie lepszym. Jestem bardzo ciekaw, co z dzisiejszego nagrania zabierasz ze sobą. Daj znać w komentarzu. Z chęcią przeczytam, odpiszę, a kto wie, może twój komentarz mnie zainspiruje i nagram na ten temat odcinek. Jak dobrze wiesz, filmów wrzucam w ostatnim czasie bardzo wiele, więc jeżeli nie chcesz, by cokolwiek cię ominęło, chcesz dobrze spędzić czas na swoim YouTubie, to kliknij tutaj dzwoneczek i bądź na bieżąco z treściami, które pojawiają się na tym kanale. Serdecznie ci dziękuję i widzimy się w kolejnym nagraniu. Hej!